Witam. Jest czwarty dzień, tydzień, jak odżywiam się raw food. No i muszę Wam powiedzieć, że waga akurat teraz mi stoi, dlatego że jak ostatni raz się nagrywałem, ważyłem sto osiemdziesiąt trzy i teraz znowu jest tak samo. A to dlatego, że jak zacząłem jeść te tłuste sałatki, to po prostu mm, <clears throat> mój organizm znowu skoczył na wagę jakieś cztery pięć kilo. I jak się tak zrobiło, to w ciągu tam dwóch tygodni znowu zeszło do tego samego poziomu. Muszę Wam powiedzieć, że zdarza się tak, że raz, może dwa w tygodniu zjem coś takiego jeszcze po staremu, jakiś normalny posiłek. Oczywiście to nie jest tak, że to jest bez konsekwencji, bo za każdym razem mm, żałuję, ale nie dlatego, że mam wyrzuty sumienia, no bo jak już zjadłem, to trudno, ale dlatego, że mm, po prostu źle się czuję, senność mi przychodzi i dlatego, że mm, takie niestrawności jakby mam, tak? Czyli jakieś wzdęcia, jakieś takie rzeczy, które właśnie w ogóle nie występują, jeżeli się odżywam samymi warzywami, owocami, tam powiedzmy jakimiś orzechami. Także jedzenie takich rzeczy normalnych czasem, chociaż też muszę Wam powiedzieć, że zawsze troszkę mieszam, bo, bo tak naprawdę takie jedzenie normalne w ogóle przestało być troszkę zjadliwe. Oczywiście mam czasem na nie ochotę, szczególnie psychiczną jeszcze, ale za każdym razem praktycznie jest pewne rozczarowanie, bo smaki, które się pamięta, po pierwsze troszkę inaczej smakują, a po drugie jest tak, że ono w ogóle ono aż tak nie jest satysfakcjonujące jak kiedyś. Jedynie może jedno jedzenie było podobne kiedyś, to zjadłem tego Big Maca w McDonaldzie, tak? Czyli ten Big Mac no, smakował podobnie, ale to, to w ogóle jest tak mało smaczne jedzenie, więc to powiedzmy jest tak sobie, nie? Natomiast takie normalne, jakieś obiadowe, gotowane, czy zupa, no to praktycznie y, smakuje tak sobie, no. Szczególnie, szczególnie jakieś takie właśnie y, coś tam z mięsem, czy, czy ten, no to tak. Mącznych rzeczy w ogóle nie, nie zjadałem, bo w ogóle nie mam na nie ochoty. Jeśli coś się działo, to raczej jakaś, jakaś gotowana kapusta, jakiś, jakiś kurczak gotowany. No właśnie raz był McDonald's. Ale tak to właściwie, właściwie nic. To, co na co dzień robię jakby trochę innego niż, niż ludzie na raw, to piję zieloną herbatę. W przerwy, kiedy nie mam dłuższy czas, kiedy nie jem i pracuję, muszę wam powiedzieć, że taka, taka filiżanka zielonej herbaty Bardzo fajnie robi, tym bardziej, że zielona herbata ma działanie antyseptyczne, działa bardzo dobrze też na zęby, <laughs> antypróchniczo, antygrzybicznie i no, czuję się ok. Natomiast jak przyjdzie mi wypić taką herbatę, taką typową z torebki, taką zalewajkę, to możemy powiedzieć, że w ogóle jest niesmaczna i wręcz <laughs> czuję, jakbym miał po niej mdłości. Tak, czyli w ogóle nie jestem w stanie jej wypić. Więc jedyne, co zauważyłem, to wchodzi mi czarna kawa, taka bez dodatku cukru szczególnie, bez szczególnie dodatku mleka też, bo też mleko takie dziwne jest. Dziwny ma efekt w żołądku. I, i właśnie zielona herbata, gdzie sobie parzę w ten sposób, że zalewam sobie taki cały, cały dzbanuszek. To jest taki o, taki przyrząd. Można normalnie wrzyt i fusów nie ma, prawda? I w ten sposób mam cały dzbanek tak na godzinkę, powiedzmy, drobno sobie popijając, tylko że małą porcję. Szczególnie, że ona starczy na dwa razy, czyli ja dwa razy mogę potem zalać ponownie. To jest idea taka oczywiście, żeby nie parzyć ją wrzątkiem, tylko taką prawie, taką bardzo gorącą wodą, czy takie osiemdziesiąt stopni powiedzmy. Jeśli chodzi o, o wagę, to już mówiłem. A, jeszcze muszę wam powiedzieć, że oprócz tego, że oczywiście waga powiedzmy teraz mi stoi, to są oczywiście jak najbardziej pozytywne rezultaty, bo mm, w ogóle tak, czuję, że trochę schudły mi w ogóle nogi, tam taka otyłość na, na kończynach. Um, tutaj może trochę tego nie widać, bo się troszkę ogoliłem bardziej, ale też troszkę jest tak mniej tego, tak mniej więcej tak, takie mam odczucia. I czuję, że brzuch nie ciąży mi tak do przodu, tak? Czyli chociaż może on czuje, że się tak jeszcze nie skurczył, jak bym chciał, to, to chodzenie jest dużo przyjemniejsze i więcej energii mam do, do tego ruchu. Bo jak brzuch ciąży do przodu, to niestety mięśnie pleców, tak jak u kobiet w ciąży, działają silnie i, i strasznie plecy szybko bolą właśnie z powodu tego zmęczenia i człowiek się w ogóle męczy dużo szybciej, bo straszny wysiłek plecy ponoszą, e, utrzymując tułów w pionie, kiedy brzuch przeważa do przodu. Natomiast jak już jest tak, że, że on jest trochę wciągnięty, to ten środek ciężkości, e, powiedzmy już jest troszkę bardziej do tyłu przesunięty w stosunku do tego, co było wcześniej i, i można tą <laughs> równowagę w pionie dużo łatwiej zachować. Człowiek nie przechyla się do przodu, tylko po prostu normalnie może iść wyprostowany e, i nie ma takiego problemu.
Także takich rzeczy jeszcze w ogóle jakby jak wytrwać, jakie są pokusy, co się dzieje. Oczywiście, jeżeli coś się zdarzy zjeść, bo mi się czasem zdarza, tak zjeść jeszcze coś po staremu, bo ja rozumiem, po prostu jeszcze nie, nie przyzwyczaiłem się psychicznie do tego wszystkiego, chociaż e, cały czas jedząc te surowe warzywa, owoce, szczególnie teraz e, sałatki tłuste, e, naprawdę czuję się usatysfakcjonowany. Takie mm, chęci psychiczne to, to występują, ale, ale to są takie rzadkie i w ogóle są do opanowania tak naprawdę. Czyli za każdym razem tak naprawdę nie, nie było tak do końca, że tak strasznie mi się chciało i musiałem, tylko po prostu albo było towarzystwo z grzeczności, albo coś tam mnie podkusiło i coś, ale naprawdę bez żadnych takich y, jakichś strasznych wag. To, co chcę wam powiedzieć, to to, że im dłużej się je te rzeczy zdrowe, tym bardziej do nich ciągnie. Coraz bardziej smakują jabłka, coraz bardziej smakują banany, coraz bardziej smakują te same rzeczy, które się ciągle je, a, a one jakby <laughs> coraz większa chęć na nie bierze. Podobnie jest w ogóle z pieczywem. Zobaczcie, że pieczywo to jest rzecz, która się nigdy nie nudzi, prawda? I jedząc warzywa, owoce, a właśnie już nie jedząc tego pieczywa, zaczynamy w ogóle to samo odnajdywać właśnie w tym surowym pożywieniu. No i to jest bardzo fajne, bo ja sądziłem, że to trzeba się będzie dłużej z tym walczyć, dłużej tego trzymać, a, a tu okazuje się, że nie. Jeśli chodzi o takie trudne, zimowe jakieś takie zachcianki, bo, bo jest coraz zimniej i po prostu no, ten głód taki jesienny jest typowy, to szczególnie u osób, które, które tak go odczuwają bardziej, to muszę powiedzieć, że bardzo satysfakcjonujące są te sałatki, które się robi na tłusto. Czyli po prostu troszkę więcej tej oliwy z oliwek. I ona tą, tą swoją tłustością daje to, że yy, czyli na przykład taka sałatka ala grecka, prawda? Tylko na przykład ja zamiast yy, fety yy, czy jakiegoś tam innego sera daję po prostu na przykład pokrojone pieczarki na surowo. Albo ostatnio z boczniakiem. I taka sałatka zjedzona od razu, bądź nawet następnego dnia, bo ona wtedy się tak fajnie przejdzie. Prze-, przejdzie takim smakiem te składniki między sobą, jak są zmieszane. To, to naprawdę zjadając ją, potem się czuje człowiek bardzo usatysfakcjonowany. Oczywiście te szejki to w ogóle jest klasa i chociaż ostatnio dosyć rzadko je spożywam, bo głównie w ogóle na sałatkach. Ciągle mi te sałatki wchodzą, może to przez to też mi ta waga troszkę urosła, bo zacząłem na potęgę jeść te sałatki to tak naprawdę w dużych ilościach. To, to te, te szejki tak samo są bardzo takie satysfakcjonujące. Także, także generalnie staram się dużo też tych zieleniny spożywać, czyli tej sałaty, kapusty, rukoli, szpinaku, tam pietruszki, jakichś tam jeszcze innych naciowych tych. To w sałatkach zawsze u mnie dominuje i to bez sałaty to w zasadzie ta, ta sałatka nie jest taka, taka satysfakcjonująca właśnie. Także mm, <clears throat> cały czas jeszcze mówię, waga mi będzie zaraz spadać, sądzę. Nawet dzisiaj jak się ważyłem, to miałem sto dwadzieścia dziewięć powiedzmy, ale to, to wszystko w granicach błędu. Wiadomo, dwa kilo w jedną czy w drugą stronę to są takie powiedzmy pływy oceanów, czyli to się w ogóle nie, nie da tak dokładnie zmierzyć. Natomiast przypuszczam, że następne tygodnie już, już będzie ten efekt taki bardziej trwały. Ale ja się nie przejmuję, dlatego że tak naprawdę bardziej dla zdrowia się odżywiam lepiej, a sądzę, że jakby spadek wagi jest takim efektem, takim efektem ubocznym. Bo jak ciało wraca do normy, no to wszystko wraca do normy, a więc człowiek też wraca do swoich naturalnych kształtów, a nawet być może takich kształtów, których nawet nigdy wcześniej nie miał. No to liczę. Więc, więc powiem Wam, ewidentnie ludzie są raczej roślinożerni, to Wam <laughs> mogę powiedzieć, bo naprawdę odnajduję w tym jedzeniu sens, a ponieważ zawsze do jedzenia miałem duży, duży taki, dużą uwagę, dużą zachłanność też i, i taki zmysł do jedzenia zawsze miałem wielki, to zawsze mnie to jedzenie zastanawiało, czy to jest to właściwe, czy nie, co się dzieje, kiedy się coś zje, a tam to nie. No i tutaj w tym jedzeniu takim właśnie owocowo-warzywnym e, naprawdę się odnajduję. Także e, kiedy wcześniej lubiłem zawsze te warzywka takie na, na patelni, to teraz się odnajduję właśnie w tym, w tych warzywkach takich surowych. A, jeszcze taką miałem uwagę, że właśnie jak zjadłem coś takiego, chyba właśnie tego Big Maca wtedy zjadłem, o. To oczywiście poczułem taki glut w żołądku i tak mi było nawet tak troszkę niedobrze. I zagryzłem to potem pomidorkami takimi um, a la sherry czy coś, lekko kwaskowymi i od razu poczułem taką ulgę. Więc mm, wniosek mój taki jest, że te że surowe rzeczy po prostu same w sobie zawierają dużo enzymów, które ułatwiają rozkład tych innych pokarmów i organizm nie musi się tak aż wysilać wtedy. Dlatego też bardzo ważne jest, żeby tym mieszać i ponad pięćdziesiąt procent tego surowego jedzenia zachowywać, żeby tej leukocytacji, leuko, no żeby organizm nie czuł się atakowany, tak. Także tyle chciałem powiedzieć. Generalnie to polecam i do następnego bloga.